To się tak łatwo nie
Staniemy za nim.
Marcin, a prezydent przyjedzie?
Co?
Prezydent przyjedzie?
No chyba nie.
Dlaczego nie? O, chociaż wiceprezydent.
Ja szybciej się...
Będę musiał was pod kątem filmować.
Ale nie, no myślę, że tam jest dobre na tym, a my tu będziemy stać przed tym i gadać, a potem wejdziemy za i przetniemy.
O, to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To wiceprezydent też nie?
Natomiast coś widzę, że żadnych normalnych, że tak powiem, z całym szacunkiem
Jak będzie telewizja przyjechała.
mediów, co?
Telewizja przyjechała.
Jest? Gdzie?
Ja.
A ty?
Czekaj, nie tak.
No, z całym szacunkiem.
Czekaj, nie tak.
Nie, no będzie dobrze, będzie się trzymać. No teraz dobrze właśnie.